Za każdym razem, kiedy podejmujesz złą decyzję odnośnie spożywanych produktów, nasza wątroba musi pracować ciężej, aby przetworzyć dostarczoną żywność i pozbyć się toksyn. Usuwaniem toksyn z naszego organizmu przede wszystkim zajmuje się właśnie ona. Niestety, może ona z czasem coraz wolniej i mniej efektywnie pracować. Rezultatem tego jest często spadek energii, złe samopoczucie i ogólne rozdrażnienie. Bardzo ważne jest, aby wspierać swój organizm, w tym wątrobę, aby móc cieszyć się zdrowiem przez możliwie jak najdłuższy czas. Wątroba stanowi największy gruczoł w organizmie człowieka. Jest jednym z najważniejszych organów układu pokarmowego. Spełnia rolę detoksykacyjną, metaboliczną, filtracyjną i magazynującą. Dzięki niej nasza krew jest wolna od toksyn i szkodliwych produktów przemiany materii. Wątroba ma szereg funkcji. Do najistotniejszych należy proces polegający na oczyszczaniu i filtrowaniu krwi z substancji toksycznych wytwarzanych przez organizm oraz tych dostarczanych z zewnątrz. Zachodzą w niej również procesy metabolizmu wielu substancji takich jak węglowodany, białka i lipidy. Wątroba posiada również funkcje odpornościowe. Funkcje wątroby możemy podzielić na cztery główne: detoksykacyjną, metaboliczną, filtracyjną i magazynującą. Każda z nich jest niezmiernie ważna dla prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu. Wątroba neutralizuje toksyny, przekształca toksyczny amoniak w mocznik, odpowiada za sprzęganie i degradowanie hormonów oraz przemianę leków i wiele innych. Odpowiada także za dezaktywację hormonów z zewnątrz organizmu i tych produkowanych przez organizm. Zajmuje się również neutralizowaniem, magazynowaniem i przechowywaniem substancji szkodliwych i toksycznych dla naszego organizmu. Wątroba niszczy także alkohol, nikotynę i strychninę. Bez niej byłoby nam naprawdę ciężko, nie potrafilibyśmy przeżyć. Chciałbym podzielić się z Tobą przepisem, który jest w stanie wspomóc Twoją wątrobę w zaledwie kilka dni. Oto składniki. Dwie łyżki startego imbiru, sok z połowy cytryny i dwie łodygi selera naciowego, a także jedna szklanka soku pomidorowego, szczypta ostrej papryki i szczypta kminku. Przygotowanie i zastosowanie. Wymieszaj i zmiksuj wszystkie składniki za pomocą blendera. Następnie przelej do szklanki i wypij. Pij ten napój codziennie rano, a pierwsze pozytywne efekty uzyskasz w ciągu pierwszych siedemdziesięciu dwóch godzin. Składniki i ich pozytywny wpływ na nasz organizm. Imbir chroni wątrobę przed uszkodzeniami przez toksyny i wolne rodniki. Przyczynia się również do zapobiegania raka wątroby. Cytryna zawiera hesperydynę, która wykazuje zdolność do ochrony wątroby przed toksycznymi uszkodzeniami.
Sok pomidorowy. Sok pomidorowy przyczynia się do utraty masy ciała, obniża poziom cholesterolu i łagodzi stany zapalne. Ostra papryka. Może pomóc tłumić apetyt i zapewnia uczucie sytości. Zmniejsza w naszym organizmie stany zapalne, co sprawia, że narządy funkcjonują prawidłowo. I ostatnim składnikiem był kminek, ponieważ przyspiesza oczyszczanie wątroby. Jeśli spodobała Ci się tematyka tego filmu i chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, jak utrzymać swój organizm w zdrowiu, to zasubskrybuj mój kanał Domowe Sposoby na Zdrowie. Dziękuję.